Siemaneczko, ja jestem Luq, witam was w moim kolejnym materiale, tym razem w tle leci wam Call of Duty Advanced Warfare. Stwierdziłem, że do premiery Black Ops 3 w większości będą się pojawiały właśnie gameplaye z Advanced Warfare, tym bardziej, że właśnie ta część Call of Duty, że tak powiem, już się kończy, tak, już w sumie dawno się skończyła, bo większość graczy zrezygnowała z gry w tą grę, nie bez powodu oczywiście, ale niedługo BO3 wychodzi, więc warto jeszcze parę gameplay z Advanced Warfare wrzucić, tym bardziej, że mam ich najwięcej i kilka jest naprawdę całkiem, myślę, dobrych jak na standardy tej gry. Akurat w tym gameplayu gram Team Deathmatch na mapce, jak widać, Instinct, jedna z moich ulubionych mapek, na której gra mi się zazwyczaj przyjemnie i używam swojego ulubionego karabinu szturmowego, czyli IMR w wersji Impact. Jest to oczywiście, tak jak wiecie lub też nie, najlepszy moim zdaniem wariant IMR-a. Nie jest elitarny, jest to chyba profesjonalny wariant. Ma +1 do obrażeń, -1 do zasięgu lub obsługi. Nie jestem już w stanie tego wam dokładnie podać, ponieważ w Advanced Warfare dosyć mało ostatnio gram, ale tak czy siak ten wariant jest jednym z dwóch, który zabija na jedną serię, tak, czyli na 4 kulki. Właśnie Impact zabija na jedną serię oraz wariant IMR Bore Strike również zabija na jedną serię, jednak Bore Strike jest do dupy, dlatego że ma mniejszą szybkostrzelność i mniejszą celność niż właśnie Impact, a Impact ma tylko mniejszą obsługę czy też zasięg o jedną kreskę, także tego nie odczujemy, a obrażenia odczuwalne jak najbardziej są, także polecam wam IMR-a Impact. Akurat w IMR-ze wymagana jest bardzo duża celność, żeby tą bronią grało nam się przyjemnie. Moja celność na PS4 już jakoś wygląda, także gra mi się coraz przyjemniej tym karabinem szturmowym i często z niego korzystam. Dobra, już prawie 2 minuty, nie, już ponad 2 minuty pierdzielenia jak zwykle o dupie Marynie, o gameplayu, więc myślę, że tu więcej od gameplayu wypowiadać się nie muszę. I słuchajcie, temat dosyć dziwny, myślę, że już widzicie po tytule, co znaczy dziwny. Dziwny pewnie się wam wyda, ale dla mnie to jest temat całkowicie normalny, czyli jesień. Jesień, czy lubicie jesień? Chciałem się was zapytać o to właśnie. To mi już, kurczę, po głowie chodzi, to znaczy ten temat od jakiegoś dłuższego czasu, bo przynajmniej u mnie jest tak, że ja bardzo dużą uwagę zwracam na pory roku, na to, co się wokół nas dzieje, na pogodę i tak dalej. Ma to dosyć spory wpływ na moje funkcjonowanie na co dzień, na samopoczucie. No i właśnie chciałem się was zapytać, jak wy odbieracie jesień? Czy bardziej ją kojarzycie negatywnie, bo jest zimno, bo coraz zimniej, bo bla bla bla, mgła, wilgotno, nieprzyjemnie i tak dalej, czy jednak widzicie to w takich bardziej ciepłych kolorach, tak jak ja, że tak jest pięknie dookoła, żółte liście, tak, mamy mgłę, gdzie wtedy, kiedy jest <clears throat> taki powiedzmy mglisty poranek, to promienie słoneczne ładnie nam prześwitują przez korony drzew i wtedy takie promienie rzuca. Na przykład dzisiaj miałem właśnie taką sytuację, że szedłem rano do fryzjera, akurat dzisiaj było wyjątkowo zimno, 1 czy 2 stopnie, lekka mgła rano, <clears throat> no i właśnie kiedy ta mgła już tak delikatnie zeszła, jeszcze były delikatne zamglenia, no i właśnie przechodziłem, wracając od fryzjera przez park, pięknie żółto wszędzie było, pełno liści na ziemi leży, tak, wszystko jest dookoła kolorowe. Akurat jeżeli chodzi o zimno, to ja lubię zimno, nie wiem dlaczego, ale im większy mróz na przykład w zimę, to tym lepiej się czuję, nie wiem dlaczego, mimo tego, że upały też lubię, chociaż te w tym roku naprawdę to było troszeczkę przegięcie, ale na przykład zimno bardziej mi odpowiada niż upały. No i właśnie przez ten park sobie przechodzę, patrzę, kurczę, słońce wali z góry, tak, i ta mgiełka powoduje, że te promienie słoneczne są pięknie widoczne, jak padają na właśnie też zżółkłe liście, które leżą na ziemi. No i naprawdę sobie pomyślałem, że aż przyjemnie mi się po prostu przejść i poczuć ten zapach, tak, bo wiadomo, że każda pora roku ma swój własny, jakby niepowtarzalny zapach. Akurat jesień ma ten zapach taki najprzyjemniejszy, no i jeszcze wiosna, wiadomo, że kwitnie wszystko i wszystko jeszcze ładniej pachnie, ale jesień tak jakoś wyjątkowo pachnie, te liście, kurcze, to wszystko sprawia, że ten klimat jest taki, no, bardzo przyjemny, przynajmniej dla mnie, ja to tak odbieram i właśnie chciałem się was tak wyjątkowo zapytać, jak wy odbieracie tą jesień, czy bardziej negatywnie ją kojarzycie z tym, że właśnie jest coraz zimniej, bla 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 i bardzo wiele osób tak jesień i nie tylko zimę również kojarzy, że jest brzydko, nie ponuro, nieprzyjemnie, a ja właśnie na odwrót, kiedy jest taka pogoda jak teraz, czyli mgła, zwłaszcza mgła, to bardzo to dodaje takiego klimatu, takiego wyjątkowego, który tylko i wyłącznie w jesień właśnie możemy doświadczyć, czyli no nie wiem jak to określić, po prostu przyjemnie mi się wtedy poruszać gdzieś tam na co dzień po mieście. Po prostu nie wiem, kojarzy mi się to z takim troszeczkę horrorowym może klimatem, ale nie wiem, nie jestem w stanie dokładnie określić, czym mi się kojarzy, tak czy siak kojarzy mi się pozytywnie, tym bardziej, że mieszkam w takim regionie, gdzie, jeżeli ktoś jest ciekawy, mieszkam w Kotlinie Raciborskiej tak zwanej, jest to takie obniżenie wzdłuż Odry terenu, gdzie właśnie leży miasto Racibórz, w którym mieszkam. No i jak wiadomo, mgła jest ciężka, tak, i schodzi niżej właśnie do kotlin, do dolin górskich i tak dalej, więc bardzo często lokalnie u nas są bardzo gęste mgły ku mojej uciesze, co bardzo ładnie widać na przykład na zdjęciach satelitarnych Polski, bo nie wiem czy wiecie, ale mgła oczywiście jest bardzo dobrze widoczna na zdjęciach satelitarnych. No i na przykład ostatnio był jakiś tam artykuł pogodowy na stronie, którą śledzę, I było też zdjęcie satelitarne właśnie o mgłach. Był ten artykuł i tam było właśnie bardzo pięknie widoczna mgła w moim regionie, która była bardzo gęsta i bardzo, bardzo lokalna. Także jestem ciekaw, jak zareagujecie na ten temat. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Do tego momentu ocencie go, trzymajcie się, do usłyszenia wkrótce. Cześć.